Dzień dobry Państwu. Rozmawiamy dzisiaj z agentami o rynku, o współpracy z UNIQĄ i o tego, czego potrzebują współcześni klienci. Witaj, Pawle.
Witam serdecznie.
Mój drogi, tak szczerze, powiedz, co cenisz we współpracy z UNIQĄ, a gdzie widzisz obszary do doskonalenia?
Z UNIQĄ współpracuję od kilku lat i na początku oczywiście współpracy nie było to towarzystwo pierwszego wyboru, natomiast z biegiem czasu właśnie poprzez fajną obsługę zarówno i klientów, którzy wracali zadowoleni, jak i również menadżerów z Magdą na czele, która nam jak najbardziej pomagała i pomaga do tej pory, no, zrobiło się to towarzystwo u nas w agencji pierwszego wyboru, więc ja jestem bardzo zadowolony, oby to się nie zmieniało. Natomiast no, zdajemy sobie sprawę, że pewne obszary są do poprawy, ale to już raczej kosmetyka. Bardziej bym się skupiał, żeby to się nie zmieniło w drugą stronę. Także dziękuję serdecznie, jeżeli chodzi o menadżerów, o UNIQĘ, bo współpracuje nam się naprawdę bardzo dobrze.
No, powiedziałeś o swojej menedżerce. Rozumiem, że to działa. A co z cyfrową stroną ubezpieczeń? Czy to Ci pomaga w sprzedaży narzędzia cyfrowe, czy jest właśnie takim czymś, co troszkę zawłaszcza tę relacyjną część biznesu?
Fajnie, gdyby w tym wszystkim był balans, zarówno ta relacyjność, żeby była utrzymana, jak i świat internetu, przed którym nie uciekniemy, tak? Ponieważ młodzież, młode pokolenie korzysta bardzo z tej strony, z tego jak gdyby elementu. I tutaj cieszę się bardzo, że coraz bardziej UNIQA też rozwija produkty. Mamy możliwość zdalnego wystawiania polis, co kiedyś przed okresem pandemii raczej no, nie było możliwe z różnych przyczyn, jak ja słyszałem, jak podnosiłem ten temat. Więc fajnie, ja lubię, jak się coś zmienia, bo w każdej zmianie gdzieś tam, jeżeli próbujemy, to zdecydowanie wychodzi to na plus. Natomiast i to jest fajne, bo do samego wystawienia, do samych przygotowania ofert jak najbardziej nie przeszkadza mi i moim pracownikom, żeby to była forma cyfrowa. Natomiast potrzebujemy, nie wiem, być może dlatego, że gdzieś tam bazujemy na tych relacjach, potrzebujemy kontaktu bezpośrednio z człowiekiem po drugiej stronie, bo no, nie uzurpuję sobie wiedzieć wszystkiego na pamięć, znać ogólnych warunków. Osoby, które pracują bezpośrednio w towarzystwach, tą wiedzę uważam, że mają szerszą i wystarczy dosłownie jeden telefon, porozmawianie, nie wiem, minuty, dwóch i wiemy, o co chodzi, dalej sobie już z klientami radzimy, więc fajnie, żeby łączyć jedno z drugim, co jeżeli chodzi o UNIQĘ, no nie mogę mieć zastrzeżeń.
No i jak te telefony odbierają?
Tak, znaczy jeżeli odbierać odbierają, jak nie, to odzwaniają. To są też ludzie, podchodzimy do tematu, mówię podchodzimy w sensie z pracownikami, bo staram się też tak przekazywać, że jeżeli jest sprawa piląca, no to okej, godzina nie gra roli i faktycznie tak się też umawia, poumawiani jesteśmy z menadżerami, zarówno mówię z Magdą, jak i z Jarkiem, I to funkcjonuje. Oczywiście no, też mają swoje rodziny, też mają spotkania, natomiast nie zdarzyło chyba mi się, żeby oni nie oddzwonili. Nawet po godzinach pracy, co nie wszyscy menadżerowie w różnych firmach preferują. Nie dzwonimy z takimi błahymi rzeczami. Jak już dzwonimy później po godzinach, no to naprawdę to jest istotne dla nas i naprawdę jest okej.
Moi drodzy, praca w ubezpieczeniach to jest też misja i to są czasem trudne tematy, no i wtedy ta godzina 17, 18, 19 się może po prostu pojawić. No, taka rekordowa, najpóźniejsza, jak dzwoniłeś do menadżera?
Nie, to tak do godziny 20, za co dziękuję, że zostało odebrane czy oddzwonione, bo już nie pamiętam. Ale to są rzeczy, ponieważ często ja obserwuję, że ubezpieczenia na życie ludzie fajnie jak są w domu po pracy, mogą się skoncentrować i też dzięki tej digitalizacji jesteśmy w stanie to zrobić, bo na słuchawkach możemy sobie, na słuchawkach mówię, ponieważ w domu też mam mini biuro, gdzie zakładam słuchawki, żeby nie przeszkadzać rodzince i mogę spokojnie z tymi ludźmi popracować, porozmawiać, tak? Więc no ja pracuję w tych godzinach, ja mam frajdę z tego, co robię, więc jak gdyby, jak to ktoś powiedział, najlepiej w życiu to lubić, co się robi, żeby ci za to płacili. Więc trochę tak to jest w moim przypadku. No i czasami trzeba coś doprecyzować, jak jest się na łączach z tym klientem, więc staram się rzadko. Oczywiście z biegiem czasu też tą wiedzę sam posiadam, no bo to też o to chodzi, tak, żeby tak to wyglądało. No i to chyba tyle, no, także bez przesady z tymi godzinami, ale i coraz rzadziej to się odbywa, jeżeli chodzi o nas.
No dobrze, na końcu, Pawle, powiedz, jak ubezpieczyciele mogą jeszcze bardziej Ci pomóc i Twoim pracownikom w skutecznej pracy. Co mogą zrobić? Co już jest dobrze, ale gdzie widzisz obszary, no gdzie jeszcze by się coś przydało?
Myślę, że takim elementem z ostatnich moich przemyśleń jest moment, kiedy ludzie, będąc ubezpieczeni w pracy, bo przeważnie no, myślę, że to jest największa skala ubezpieczeń takich tak zwanych smetek, jeżeli chodzi o firmy, w których pracują, i ci ludzie odchodzą z firmy z różnych przyczyn, albo na emeryturę, albo odchodzą, bo zmieniają pracę. I zdarzy się, że już ludzie chorują, tak? No, choroba nie wybiera wieku i trochę brakuje ich zagospodarować później po tym, tak? Czyli na emeryturze, czy też w momencie, kiedy oni przechodzą i są nieubezpieczalni, bo rynek ma tam jakieś ankiety medyczne czy oświadczenia medyczne. Myślę, że to jest dłuższy temat do rozmowy, jakiś pomysł, trochę w kuluarach zaczęliśmy rozmawiać, mi przyświeca. Natomiast oczywiście no, to jest do towarzystwa ubezpieczeniowego. Myślę, że to by był wyróżnik. I drugim takim elementem, który przychodzi mi do głowy, to trochę bardziej pokazać te dobre strony ubezpieczeń, ponieważ ja też jestem w małym mieście, więc No, nasza praca jako agenta, z różnych przyczyn oczywiście od wielu lat, nie jest taką pracą uznawaną, że wow, że ludzie przychodzą jak do prawnika, tak? Gdzieś musimy powalczyć o to wszystko, z różnych przyczyn, jak gdyby to mniej może istotne, ale pokazać, my sami tego nie zrobimy jako agenci, ponieważ potrzebny jest i pomysł, rozmach, kapitał, który bez wątpienia mają towarzystwa ubezpieczeniowe. I fajnie byłoby w jakikolwiek sposób, czy też internetowy, tak, czy medialnie, telewizyjnie, czy chociaż dzisiaj jak rozmawiamy, pokazać, że są też te dobre aspekty, że ludzie jednak ileś świadczeń zostało wypłaconych, nie tylko te negatywne, ponieważ nie wiem, czy to jest nasza taka polska przywara, że jeżeli coś złego, to wiedzą wszyscy dookoła, a jeżeli coś dobrego, no to niestety trzymamy dla siebie. To, co mi się udaje robić, to oczywiście jak coś nie wypali u klientów, to oni zadzwonią szybciutko. Natomiast staram się prosić i faktycznie dostaję takie informacje, żeby dali mi znać, czy są zadowoleni z wypłaconego świadczenia. To niesamowicie napędza mnie, moich pracowników, że rzeczywiście to, tak jak też wspomniałaś, jest to jakaś tam misja, oczywiście, ale też i zarabiamy, to jest nasza praca. To myślę, że mogłoby być na następne miesiące, lata do rozważenia, żeby bardziej popromować tą dobrą, fajną stronę ubezpieczeń, że to funkcjonuje po prostu.
Moi drodzy, mówmy rzeczywiście o świadczeniach, o tym, co robimy jako branża. No i doceńmy i agentów, i agentki, którzy tam codziennie, każdego dnia odpowiadają na pytania, edukują. No i czasem okazuje się, że ratują życie, zdrowie. No brawo dla Ciebie, Pawle, i pozdrowienia dla Twojej ekipy.
Dziękuję bardzo.